Cześć, witajcie, ja jestem Splash i w dzisiejszym odcinku na kanale I T Hardware znowu zajmiemy się komputerem. Tym razem nieco mniej ekstrawaganckim, co testowana ostatnio przeze mnie piramida, ale wciąż bardzo wydajnym i interesującym, zwłaszcza dla fanów L E D ów i miłośników firmy A M D. Słowo gotowy komputer czy składak zazwyczaj przywołuje na myśl skojarzenia z gamingowymi komputerami z Allegro, czy sporo zawyżonymi cenowo co do swoich możliwości maszynami ze sklepów z elektroniką. Jednak czy tak musi być zawsze? Na to pytanie pomoże nam odpowiedzieć główny bohater dzisiejszego odcinka, który stoi za mną, a jego nazwa to Actina S P C trzy tysiące sześćset łamane na szesnaście gigabajtów, łamane na pięćset dwanaście gigabajtów, łamane na pięć tysięcy siedemset X T, łamane na sześćset W, łamane na W dziesięć. Testowany komputer złożono w obudowie Silentium P C Astrum A T sześć V Evo T G A R G B, wyróżniającej się bocznym szklanym panelem i meszowym frontem, który zauważalnie poprawia skuteczność wentylacji. Nie jestem fanem jego designu i uważam, że mogłoby się obyć bez tych lustrzanych, refleksyjnych elementów, ale rozumiem, że na pewno są jakieś osoby, którym właśnie taki design się podoba. Mi osobiście nie, ale o gustach się nie dyskutuje, więc... Na jej górnym panelu znajdziemy diody informacyjne, wejście mikrofonu, wyjście słuchawkowe, trzy porty U S B, w tym jeden typu C, a także przyciski Power, Reset i ten do kontrolowania efektów podświetlenia. Mózgiem całej konstrukcji jest sześciordzeniowy i dwunastowątkowy Ryzen pięć trzy tysiące sześćset, który zapewni odpowiedni zapas mocy zarówno do oglądania Netflixa czy pisania dokumentów w Wordzie, jak i do tego, do czego został stworzony cały ten komputer, czyli grania w gry, no i nawet troszkę cięższej pracy kreatywnej, takiej jak obróbka grafiki czy montaż filmu. Chłodzi go Fortis trzy Evo A R G B od tej samej firmy co obudowa i mimo że nie jest to chłodzenie wodne, bardzo dobrze radzi sobie z zachowaniem odpowiedniej temperatury, nie hałasując przy tym nadmiernie. W kwestii płyty głównej Actina postawiła tutaj na Maga B pięćset pięćdziesiąt M Mortar od M S I, na którym znajdziemy jeszcze dwie kości ramu trzy tysiące dwieście megaherców po osiem gigabajtów każda oraz półterabajtowy szybki dysk S S D od Adaty, na którym w zestawie otrzymujemy już zainstalowany system operacyjny Windows dziesięć. Za grafikę odpowiada tutaj propozycja z układem od A M D, czyli R X pięć tysięcy siedemset X T od Asusa, który jest dość poważnym rywalem R T X dwa tysiące siedemdziesiąt Super i choć wciąż pozostaje z nim lekko w tyle, umie pokazać klasę chociażby potężnym chłodzeniem. Za zasilanie wszystkich podzespołów odpowiada sześćsetwatowy zasilacz od S P C model Vero L trzy Bronze, czyli jakby nie było wciąż budżetowy zasilacz, ale całkiem niezłej jakości. Zarządzanie kablami jest na bardzo wysokim poziomie, a wszystkie przewody są prawidłowo poprowadzone oraz odpowiednio spięte za pomocą zielonych, czegoś nie spodziewałem, e, No, opasek zaciskowych to się profesjonalnie nazywa. No i z dodatków trafimy tutaj jeszcze na cztery fabrycznie zainstalowane stu dwudziesto milimetrowe wentylatory z podświetleniem A R G B, których kolorem podświetlenia możemy sterować z poziomu wcześniej już przeze mnie wspomnianego przycisku na obudowie. Specyfikacja dość niecodzienna, bo tak jak słyszeliście, siedzi tutaj i procesor, i karta graficzna od czerwonych, co stosunkowo rzadko zdarza się w prebuildach. Jak takie rozwiązanie sprawuje się w codziennym użytkowaniu, czy jest opłacalne i przede wszystkim jak z wydajnością w grach, tego dowiecie się już w tym momencie. Także oglądajcie materiał dalej do końca, bo warto. Testy w grach komputera Actina zostały wykonane na systemie operacyjnym Windows dziesięć z najnowszymi aktualizacjami oraz sterownikiem Radeon Software Adrenalin dwa tysiące dwadzieścia w wersji dziewiętnaście kropka dwanaście kropka dwa w trakcie rzeczywistej rozgrywki. Do pomiaru liczby klatek posłużył program Fraps, a przedstawione wyniki są średnią arytmetyczną rezultatów w trzech odrębnych przebiegach. Oczywiście w tym materiale pominąłem niektóre gry, tak aby nie przeciągać filmu, więc jeśli jesteś zainteresowany większą ilością tytułów, zapraszam do przeczytania pełnej wersji recenzji na stronie I T Hardware, do której link znajdziesz w opisie. Radeon R X pięć tysięcy siedemset X T to niewątpliwie bardzo mocna karta, niewiele słabsza od R T X dwa tysiące siedemdziesiąt Super, więc bardzo dobre wyniki testów nie powinny nikogo dziwić. Rozdzielczość czternaście czterdzieści p, czyli taka w sumie jakiej skorzystam na co dzień, e, nie stanowi żadnego problemu dla tej karty i na spokojnie możemy tutaj pograć na maksymalnych ustawieniach graficznych. Co prawda czasami zdarzają się spadki klatek do pięćdziesięciu F P S ów, ale są one stosunkowo rzadko i, w, i to w tych najbardziej obciążających komputer tytułach, czyli na przykład w Metro Exodus, no i to w najcięższych lokalizacjach, bo tak jak sobie normalnie gracie, to one się zdarzają naprawdę bardzo, bardzo, bardzo rzadko. O Full H D nie trzeba wcale dużo mówić, mamy tutaj po prostu bardzo dużo klatek, co na pewno przypadnie do gustu osobom, które lubią grać, w dużej ilości klatek na sekundę, które mają monitory o szybkim odświeżaniu, także gra tutaj w stu czterdziestu czterech czy stu sześćdziesięciu pięciu czy nawet dwustu czterdziestu hercach to nie jest żadne wyzwanie, jeśli chodzi o rozdzielczość Full H D. Natomiast cztery K to już wyższa szkoła jazdy i tutaj już trzeba trochę zredukować te ustawienia graficzne, aczkolwiek w większości przypadków nie powoduje to aż, y, takich zmian wizualnych, więc osoby, które grają w cztery K będą mogły wciąż nacieszyć swoje oczy widokami w ulubionych tytułach. Podczas obciążenia programem H W Info i piętnastominutowej rozgrywce w Wiedźmina komputer nagrzał się do około siedemdziesięciu czterech stopni na procesorze i siedemdziesięciu jeden na karcie graficznej, przy czym temperatura otoczenia wynosiła około dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery stopnie Celsjusza. Pobór prądu, jeżeli chodzi o procesor, jest dość przeciętny, aczkolwiek karta graficzna przez swoje kolosalne chłodzenie tego prądu pobiera już znacznie, znacznie więcej, co doskonale widać na tym wykresie. Natomiast głośność testowanego zestawu wyniosła około trzydzieści osiem i pół decybela w odległości trzydziestu centymetrów od obudowy, przy czym głośność tła wynosiła trzydzieści trzy i pół decybela. Przechodząc do podsumowania, zatrzymajmy się na chwilę przy doborze komponentów. Doskonale widać tutaj, że Actina postawiła na efektowny wygląd rozumiany jako L E D R G B, R G B i jeszcze więcej L E D ów R G B. Mamy tu podświetlaną obudowę z paskiem L E D rozświetlającym krawędź szklanego panelu, cooler C P U, moduły pamięci RAM oraz wszystkie wentylatory. Czyli w skrócie ta maszyna może zastąpić nam wigilijną choinkę. Dalsza rozbudowa również nie będzie stwarzać problemów, bo do dyspozycji mamy dwa wolne sloty RAM, pojedynczy port P C I Express razy szesnaście, sześć gniazd SATA oraz jedno złącze M dwa, przy czym należy pamiętać, że w obudowie maksymalnie zmieścimy cztery dyski twarde, z czego dwa mogą być w rozmiarze trzy i pół cala. Reasumując, dzisiejszy bohater odcinka to bardzo efektowna maszyna, która swoją wydajnością zaspokoi potrzeby i tych mniej wymagających, i tych bardziej wymagających graczy, a gdy będzie taka potrzeba, bez problemu możemy ją zupgrade'ować, na przykład wymieniając kartę graficzną, czy dokładając więcej ramu, czy dokładając dysk, bo myślę, że od dołożenia dysku zaczniecie tutaj cokolwiek z upgrade'em, no bo tutaj jest tylko ile? pięćset dwanaście giga, no to nie jest to tak dużo, jeśli macie jakąś bibliotekę gier. No Modern Warfare zajmuje połowę tego dysku, więc jeśli macie dużo gier, no to faktycznie dodatkowy dysk się tutaj przyda. Dodatkowo cena tego zestawu, oczywiście na dzień nagrywania, jest niższa niż cena wszystkich komponentów i systemu kupowanego osobno, dlatego wybierając taki zestaw możemy jeszcze na tym oszczędzić. Nie mówię, że to jest tani komputer, bo na dzień dzisiejszy kosztuje pięć tysięcy dwieście czterdzieści dziewięć złotych, no ale zawsze mamy te kilkaset złotych w kieszeni i możemy wydać je na gry. A kupując komputer dla gracza, wydawanie pieniędzy na gry ma sens. Wisienką na torcie jest tutaj gwarancja Actiny na cały komputer na okres trzydziestu sześciu miesięcy. No i moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Oczywiście pełną recenzję omawianego zestawu przeczytacie na stronie i t hardware kropka p l, link do artykułu w opisie. Jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę. Jeśli jesteście nowi, no to subskrybujcie ten kanał, subskrybujcie również mój kanał Splash Official, link, yy, w opisie. No i moi drodzy, ja się z wami żegnam, widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. No i cześć!